W hotelu Olimpia w Rybniku Kamieniu miało miejsce zgrupowanie drużyny Ruch Chorzów, która oddając się intensywnym treningom przygotowywała się do nowego sezonu.
Pracujemy w miarę intensywnie. Oczywiście no, to boisko treningowe mogło być lepszej jakości, bo ono jednak, jego jakość pozostawia trochę do życzenia, ale, ale pod pozostałymi względami wszystko jest ok. Ja myślę, że między, między treningami zawodnicy już mają tylko czas na to, żeby trochę odpocząć, bo rzeczywiście jest dość intensywnie, zresztą pogoda jeszcze jest też specyficzna i po dwóch zajęciach na boisku w takiej temperaturze, no to, to myślę, człowiek nie myśli o niczym innym, tylko o wypoczynku. Także no, jeszcze trwa Wimbledon, dobre występy Polaków, więc myślę, że to też e, wszyscy z zainteresowaniem oglądają to, co się dzieje. My mamy swój, swoje, swój plan do wykonania, co drugi dzień mamy odprawy, jakieś tam prezentacje, więc, więc czas jest zajęty.
Jak się na trening wchodzi, się powinno dać z siebie sto procent, jak ten dzień jest możliwy, bo nie każdy dzień jest taki sam, nie każdy dzień się tak samo czuje jako piłkarz. No ale powinno się w, w trening tak wejść, żeby jakby to był mecz, bo wtedy się można tylko polepszyć.
Powoli z każdym sparingiem zaczyna się zazębiać, na samo na treningu. Myślę, że z każdym, z każdym dniem, jak trenujemy razem, jest coraz lepiej.
To się okaże już w tych poważniejszych grach sparingowych, bo na razie te dwie graliśmy takie, bym powiedział, lightowe z Radlinem, to był raczej mecz pokazowy, trudno to nazwać sparingiem, z Polonią Bytom już, już bardziej poważniejszy, natomiast też na jakieś tam większe wnioski przyjdzie czas chyba po Sosnowcu i przede wszystkim Karwinie i Wiśle. No. Zdawałem sobie z tego sprawę, że w ruchu są problemy, natomiast rzeczywiście one, one w niektórych przypadkach przerosły oczekiwania, no ale nikt nie mówi, że będzie łatwo, więc jesteśmy mądrzejsi o te doświadczenia, przynajmniej ja, dziewięć miesięcy pracy w poprzednim sezonie, wiem już, na co mogę liczyć, wiem, jakie jest nasze miejsce w szeregu w tym momencie, także myślę, że ja wcale nie jestem takim pesymistą, uważam, że ten sezon będzie, będzie na pewno lepszy od tego poprzedniego. Jestem trenerem dwadzieścia lat, więc to jest, nie jest pierwsza sytuacja, która mi zahartowała i, i akurat y, tego typu rzeczy, szczerze powiedziawszy, no to, to ja zostawiam z boku, skupiam się na pracy z drużyną bardziej.
To znaczy, patrząc na to, jak ten sezon wyglądał, to na pewno myślę, że żaden z nas nie jest zadowolony z tego, jak się prezentował i, i jaki wynik osiągnęliśmy, więc myślę, że nie ma co typować, kto się wyróżniał z drużyny, która no, prawie spadła z ekstraklasy. Myślę, że trzeba się wziąć do roboty i, i zmazać tą plamę w, w tym sezonie, który, który nadchodzi.
No i jest w przebudowie drużyna, ale widać, że są umiejętności w niej i można się spodziewać, że, że jak się dobrze zgramy, że będziemy mogli o punkty walczyć.
W tym sezonie trzeba będzie robić wszystko, żeby to poprawić, żeby ta, żeby ta obrona była monolitem.
Przed tą młodzieżą teraz wielka szansa. Oczywiście to nie będzie tak, że oni nagle szeroką ławą wejdą do składu i nagle zaczną grać w lidze, ale, ale im trzeba trochę czasu, cierpliwości i reszta zależy już od nich tylko. No, takie wietrzenie, wietrzenie szatni, czy taka zmiana, bym powiedział, pokoleniowa musiała w ruchu nastąpić, bo, bo jakaś tam epoka się skończyła, jakaś, yy, jakiś pomysł na grę w tym wykonaniu też chyba się już skończył.
W, w głowie trenera jest to, żeby tą mieszankę nowości z, z chłopakami, którzy tu zostali, połączyć po prostu i żeby to dobrze kolektywnie wyglądało.
Założenie przed nowym sezonem było takie, żeby wprowadzić jak najwięcej młodzieży, tak, z młodej ekstraklasy do pierwszego zespołu, żeby załatać trochę te dziury po zawodnikach, którzy odeszli. I no, mamy nadzieję, że kilku, kilku pokaże się z dobrej strony i, i, i nie tyle, że wypełni jakieś tam luki, a doda trochę od siebie.
Na pewno będą się starać. Myślę, że dają z siebie wszystko i, i będą chcieli pokazać, że nie są tu przypadkiem i na pewno na to liczymy, że, że ta świeża krew podniesie i, i, i gdzieś tam morale drużyny i, i, i jakość na boisku. Wiadomo, że, że na pewno pierwsza kolejka z Lechem to yy, drużyna z, z górnej półki tabeli, ale czasami z takimi drużynami się yy, gra łatwiej. Myślę, że fajnie byłoby dobrze wystartować, nie wystartować tak jak w poprzednim sezonie, tylko, tylko już yy, zacząć punkty zdobywać od samego początku.
Szukamy jeszcze zawodników, dwóch, trzech takich, którzy by pomogli tej drużynie, ale, ale w związku z tym, że my mamy też problem, bo, bo raz, że zakaz transferowy, drugi raz, że obostrzenia, jeśli chodzi o wysokość y, proponowanych apanaży, więc no niestety nie rzucamy się na te pierwsze łamy y, bojów transferowych, czekamy spokojnie na rozwój sytuacji, ale, ale cały czas się rozglądamy i cały czas poszukiwania trwają.